Lekkie pytanie, bo dla mnie to na przykład było lekkie pytanie.
No twoja siostra!
Wiesz. Tak tylko zapytałem, ja tutaj nie dogryzam, no i
Co tu się dzieje?
Wisła Nie wiem, jestem niestety na jakimś gay party.
nic.
Rudy.
Czemu tam Rudy biega bez koszulki?
No.
Oj, uważaj.
Ty powiedz mu, żeby gacie ściągnął całe, tak na 10 sekund.
Stary, proszę nie banuj mnie, nie banuj mnie, proszę!
Penis mu stół!
Nie banuj mnie, proszę. Chłopie, on ma 11 lat.
Ej, to jak Rudy tak nie odpierdala.
Dobra, ale nie zbanujesz mnie.
Nie, jak Rudy... No weź mu powiedz, żeby się ubrał!
Nie banuj mnie, proszę!
<laughs>
Stary, ja chcę jeszcze gadać na umę.
Nie zbanuję.
Nie banuj mnie. Dobra.
No jak
Siema.
<laughs>
A Wisła czy Cracovia?
Jezu, Rudy, ty. Zostałem guzio teraz.
Jasiek, Kwieciu!
No weź tą kamerę pokaż.
Co?
No pokazuj kamerę, tylko wyłącz jak pokazuję kutasa.
Powiedz, że mu bana nie dasz.
No nie zbanuję cię, przysięgam.
Nie, proszę nie!
Nie wiem. Aha. Kurwa, już się